To Diamond gra Nemesisem. Siema Gruba Koza i siema Damenie. Więc oglądamy Nemesisa. Otwiera sobie maina. Czy to jest najlepsze rozwiązanie? Czy to jest najlepsze rozwiązanie? Bo przecież będzie miał Nemesis w pewnym momencie mackę. Widział tam chyba Ace'a i doszedł do wniosku, że nie chce się gonić na cyrku. Może priorytetem dla niego będzie bronienie generatorów, a nie odciąganie się od tych odblokowanych z Corrupta generatorów. Najpierw sprawdzić, czy ktoś tu się prześlizgnął. Nie ma nikogo. Teraz pewnie zobaczy na maina, albo może na ten render. Tak, podchodzi do maina. Nie słychać nic, natomiast słychać na tym renderze. Przy tym pallet gymie widział Ace'a i tym razem skomituje tego Ace'a. I jest jeszcze... Oj, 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 Squiro się zagapił i dostanie pierwszy hit. Mamy Marvin's Blooda, więc dwa hity jakby poszły w Squiro jeszcze, to będzie się równało... To będzie się równało drugiemu poziomowi. I piękny strzał Diamond, no ładnie zaciągnął teraz Irani Squiro, uwaga, Squiro, no ostrożnie i no co tu się dzieje, jakie mindgame'y, tam jest powrotem i chyba Squiro w niebezpieczeństwie, teraz będzie musiał dodżować i nie udało się i właśnie jest Marvin's Blood, drugi poziom macki, resetniemy sobie punktację. Mamy pierwsze 3 punkty dla drużyny kolesiów, bo to oni są na killerze. Nancy zawisnęła i już mamy SK-a bardzo szybko. Oj, a ciekawa decyzja, że uderza macką, a nie miał tam szansę na M2? Znaczy na M1? Co tu się dzieje za gęsiego zombiaki podążają w stronę survivorów? Jest popka, ale nie skorzysta z popki, bo chce wbić trzeci poziom. Ciekawa decyzja, zapomniał, że ma popę. Zapomniał, że ma popę, to przecież tam był spory regres byłby na tym generatorze, ale woli robić presję na survivora, będzie trafienie w Ace'a, no agresja nieproporcjonalna do wyczynów survivorów. I jest drugi hit, no SK trafiony na raz ponowny. Diamond robi gigantyczną presję, czy chce skorzystać z białego haka, czy zdąży zregresować ten gen na mainie, bo tam mógł być pop i nie ma białego haka, to jeśli ktoś tam wróci na ten main, to on będzie zakończony w tym momencie. No, zapomniał chyba Diamond, że ma popa, mam wrażenie. <laughs> Dosłownie mam wrażenie, że zapomniał, że ma popa, bo teraz znowu nie zwrócił się w stronę prawie że skończonego generatora. Dwie osoby jeszcze zarażone oprócz SK'a, więc gdyby spotkał kogoś w pościgu teraz, to będzie go on miał bardzo ułatwionego, bo już trzeci poziom macki jest zbity. Niezwykle szybko. Niezwykle szybko i też niezwykle szybko Diamond dwa hook stage. I to ktoś zraniony.
Jest po BT, do tego live i ten live prowadzi nas do maina, który... Kąt tego maina jest nieidealny właśnie, bo widzimy, że Ace chyba tutaj daleko nie ucieknie. Próbuje mindgame'ować, ale nic z tego i Diamond zawzięcie łapie Ace'a i zawraca z nim z powrotem na hak. Po raz kolejny, czy to będzie piwnica? No wygląda na piwnicę, chociaż nie wiem, czy nie lepiej by było biały hak wykorzystać. Po prawej stronie w renderze w Jungle Gymie mocno zrobiony generator. Czy przypomni sobie Diamond, że ma do dyspozycji popa? Tu jest już też Nancy zarażona. Nie widzieliśmy jeszcze Werblo, który jest też niezarażony i teraz wykorzysta popa wreszcie. Po lewej stronie widzimy zombiaka oślepionego. Ktoś na generatorze jest. Czy zareaguje na to Diamond, czy będzie próbował jednak pilnować Hookstage'a, żeby wymusić killa na Survivorze. I teraz widzimy dość ważną informację dla Diamonda. Deadlock na genie po prawej, co świadczy o tym, że ten gen jest słabiej zrobiony niż byśmy mogli przypuszczać. Czy będzie body block? Nie ma body blocka? Tylko żeby tutaj nie było z medium volta. Czy będzie komitował teraz? Próbuje oślepić, troszkę odwrócić uwagę i jest Werblo bez żadnego zarażenia, więc on jest w miarę bezpieczny od macki, a tymczasem Diamond goni Ace'a na szaka i ten szak się robi niebezpieczny bardzo, bo zombie odcina. Oj, prawie zombiaka trafił. O, ale nie chciałby trafić tego zombiaka na pewno. No i co dalej? Tu będzie pewnie paleta, chociaż nie, nie ma palety, nie dobiegnie. Próbuję zawrócić tego szaka. I co dalej? Czy ktoś się podłoży? Podłożył się Werblo. O, ale dalej na Ace'ie, czy zmienić cel na... No, w tym czasie na pewno są gonieni, robione następne dwa geny. Jest znowu Werblo, tu może trafić. Dwie osoby będą na ziemi, czy podnosi? Podnosi, podnosi i będzie prawdopodobnie biały hak. Mamy dwa geny i lada moment powinien paść następny generator. Jest biały hak. I jeszcze jest do tego popka na cyrku na 100%. Wiemy, że tam po prawej stronie jest zrobiony gen i ten po lewej Nancy robiła. Dokładnie tak. Tu będzie zastosowana popa. Tu mamy Kanę, a na plecach Werblo się oczywiście sam ściąga, to było do przewidzenia. Na plecach jest gen robiony pewnie przez Nancy, ale nie chce gonić Nancy, idzie za Kaną, co ciekawe. No, trochę skomitował, będzie balans, tak? Aj, to z wysokości tak nie działa. Będzie balans i kurczę, czy nie lepiej by było iść w lewo i spróbować Nancy ściągnąć, bo ona w tym momencie rozbija tego freegena i chyba nie wziął tego pod uwagę Diamond, że kończenie tego gena spowoduje dość spore problemy. Bardzo ładne trafienie macką. Tu jest jakaś osoba. Czy to jest Nancy? Tu ktoś ranny jest za 100%.
To Nancy przejmuje gena. Tu jest raczej granie wokół. Werblo się wyczyścił z Uroborosa. Jest raczej granie wokół Deadlocka. Zostawiony jest ten gen na 9-9. O, próbuje przewidywać ruchy Survivorów nieskutecznie. Nancy już jest w innym miejscu. Oj, tutaj dotknął gena i zbudował. Niedobrze, tam chyba biegnie Kana. Kana, dokładnie tak. A tam po prawej stronie domyślam się, że będzie mocno zrobiony generator. Dokładnie tak, czekający na Deadlocka. Odcina Kanę, no i idealnie by było powalić Kanę i zastosować popa na tym genie. Ale nie, co się dzieje? Diamond, co ty robisz? Przecież to jest bait. No chyba że Kana striggeruje tutaj biały hak. Diamond nie zrozumiał, co się stało. Przecież to jest oczywiste, że to jest gen pod Deadlocka zrobiony. Tam raczej go nie będą chcieli kończyć. No chyba że w tej sytuacji, jeśli widzą, że mamy zamknięty trójkąt z Survivorem na środku, to jest szansa, że będą chcieli dokończyć ten generator. Ale mamy biały hak i jest goniony SK, który jest dead on hook. Ładne to po raz kolejny trafienie, naprawdę dobrze trafia tymi mackami. Tutaj Diamond widać ewidentnie duże doświadczenie w graniu Nemesisem. I teraz uwaga dla Ace'a! Nie ma trafienia! Jak to się stało? Teraz Kana będzie blokować off the record? Jak to się stało, że to nie siadło na Ace'ie? Nieprawdopodobne. Tylko Kana ma straciła właśnie off the record i ona się nabija teraz na drugie uderzenie. Ona co prawda nie jest dead, ale to będzie znowu hook stage. Jest trafienie. Gen przyjęty przez kogoś? To chyba Kana kręciła. Jest jeszcze pop! O nie, ale potężny pop tutaj teraz siadł. Ojejku, jeszcze ostatni pop był zachowany te ostatnie 2 sekundy. Ajajajajajajajaj. No tylko dwa generatory zrobione. Znowu ktoś tutaj tapnął tego gena. Będzie kolejny pop. Tutaj mamy co najmniej 10% z tego gena zeszło, jeśli nie 15%. I jest Nancy. Squirro to jest, który wisiał tylko raz. Tu mamy mało progresu. I Nancy biegnie do maina. Ten main jest przecinany. Oj, ale te okna to są bardzo źle ustawione. I Kana teraz jest ściągana przez Werblo prawdopodobnie. Ten zaś odszczepionkowany, wyszczepionkowany, zaszczepionkowany jest bezpieczny przed Uroborosem. Kanę pamiętamy, że miała off the record, więc to nie jest idealny cel. I też Diamond sobie zdaje z tego sprawę, będzie przerzucał się na Werblo, który nie jest zagrożony i trzeba uważać, żeby tym unikiem nie wbiec w M1. Więc tak, wymuszona macka i kogo my tu mamy? Ktoś tu przebiegał? Diamond chyba się zagubił troszkę, czy jest tu ktoś jeszcze? Zostawił Werblo na później, żeby gonić potencjalną ofiarę, która się tu zakręciła. SK tymczasem Wyleczony i mam wrażenie, że musiałby zwrócić uwagę troszkę na <laughs> tego zombiaka tam na schodach, bo on chyba mamy go tu permanentnie zablokowanego. I kogo mamy? Nancy. Nancy musi uważać. Nie, nie musi uważać. Nancy jeszcze może się pogonić. Ona nie jest dead. Uj, idealnie do okna. Chciałby się prawdopodobnie Diamond pozbyć tego zombiaka. Musi sobie zdać sprawę z tego, że on tutaj będzie już chyba do końca gry zablokowany, ale nie policzył sobie tego Diamond i zostawia tak, jak to tam jest. Może pasuje mu to, że ten zombie pilnuje tego przejścia. Tymczasem zawodnicy Sniffers. 100% leczonka, wszyscy są bezpieczni. I do tego zastosowanie szczepionki na Kanie, która jest na Dead on Hook. Co zrobi Werblo? Czy ktoś przejmie tego gena w renderze w Jungle Gymie? No bo sporo progresu i widzimy Nancy. Nie, to Kana próbuje. Gen tapnięty natomiast. I czy będzie jeszcze raz on kopany? Nie będzie kopany. Wolałby chyba kogoś powiesić. Kana znowu tutaj z balansem. Jest na renderze już. Nie, to Kana wbiega pod M1. Aj, niedobrze, bo Kana jest dead on hook. Ona musi uważać. Nie jest co prawda zarażona, więc dwa razy musiałby Diamond ją walnąć macką. No chyba że popełni po raz kolejny taki błąd i wbiegnie nam na M1. Jest okno, ale te okno wiele nie pomoże, bo predyktuje te zachowanie Kany i przecina ją w mainie, eliminując chyba Kanę teraz. <gasps> Flashlight save! Nieprawdopodobne! Oh my god! Z takiego kąta, jak to jest w ogóle możliwe? Jak przecież w ogóle się nie patrzę w tamtą stronę, między framugą się tam zmieścił. Ktoś tam z tym, to chyba był SK. Co za szaleństwo, nie wierzę, że Kana przedłuży ten pościg. Nie na długo, co prawda, ale to może wystarczyć, żeby nie oddać tego. A, tu Werblo! I dokładnie tak, a miałby popa i ten gen prawdopodobnie byłby uratowany, a tak to zaprzepaszczona ta szansa na obronę. I teraz zobaczmy, proszę państwa, mamy eliminację Kany, ale jednocześnie rozbity jest w proch ten Frigen. Uff, SK dostaje. No i właśnie tutaj skontrowany jest Deadlock, ale byłby kluczowy teraz ten pop, gdyby to było troszkę wcześniej. Jeszcze jest SK <clears throat> do eliminacji. No nie najlepszy to jest target dla Survivor, dla killera i dla kolesi. Tym bardziej, że SK biegnie tam już w stronę Shaka, a tamten gate jest prawdopodobnie otwarty. Chyba tu mamy do czynienia z Hope'em. Dokładnie tak. Przygotowany już jest jeszcze Werblo przyjmie hita i oh my god, ten flashlight MVP. Chyba SK zrobił tego flashlighta. Czy to może był Werblo? To Werblo MVP zdecydowanie grę utrzymał nam w ryzach i dzięki temu Sniffersi mają aż 3 escape'y, a kto wie, czy nie skończyłoby się trzema nawet killami w takiej sytuacji. No doskonałe rozegranie.
I co? Gramy mecz rewanżowy Sniffers kontra Kolesie. To Werblo na Nemezisie 19 do 18, także Sniffers w kapkę lepszej sytuacji punktowo i co to się stało? Ktoś się na zombiaku zespawnił, spanikował. No i Werblo teraz goni tą osobę, a tu zombie coraz bliżej. Jest trafienie. Kseno zarażony, już goniony przez Werblo. Ten też ma Marvin's Blooda, co oznacza, że jakby został tutaj dwa razy trafiony zawodnik. Bambuzel na Nemezisie. No, ładnie. Będzie chciał użyć macki, żeby naładować sobie ten drugi poziom i coraz bliżej, coraz bliżej, teraz wystarczy zombiaka trafić i będzie mógł w ten sposób mieć trzeci poziom. Ładnie ograne przez Kseno. Werblo flexuje i niestety traci troszkę czasu na tej zagraniu. Oj, po prawej była paleta, ale niewykorzystana i znowu flexuje i nie trafia. I to pozwala dobiec do okna. O nie, co się dzieje? Bady blokuje w tym momencie. I ostatecznie trafia z M1 i nie nabija macki na drugi poziom. To jest najważniejsze. Więc Kseno tutaj popisuwa niesamowita. Unika jeden za drugą macką i Werblo jest zmuszony do uderzenia zombiaka, jeśli chce sobie wbić drugi poziom. No chyba, że... O, tak, już zapatruje się na tego zombiaka. Chce mieć ten drugi poziom. To jest bardzo ważne. Mamy biały hookstage i jest też drugi poziom właśnie na macce. Werblo, Werblo. No, nie takiego performance'u się spodziewaliśmy. Jest oczywiście popa. I jest też oczywiście balance landing, więc Diamond jak najszybciej odsuwa się od maina. Środkowy gen nie będzie skończony. To Quentin, oj, ale chyba chce biec za Ellen Ripley. Czy ta przypadkiem nie ma? Nie ma off the record, więc Kseno po raz ponowny na ziemi. Czy to jest DS? Jest DS oraz paleta za plecami? Czy wykorzystał paletę? Nie, nie wykorzystał palety! Czy był jeszcze Dead Hard? Nie ma, Werblo niecierpliwy. Za szybko zdecydowanie i ten DS będzie kluczowy. Próbuje tutaj Quentin dokończyć, ale zostaje otoczony przez zombiaki, a Werblo odpuszcza Ellen Ripley. Także ten pościg to był cały na marne. Mamy jeden hook stage. Quentin unika macki, ale jednak w końcu obrywa i jest pod presją dużą, bo tu zombie się zbliża. Będzie musiał uciec w linii prostej. Nadal żadnych genów. I co może zrobić Quentin? Chyba będzie M1? Nie, znowu pudłuje Werblo! On za bardzo pewny siebie jest tą macką i tym razem Quentin dostanie, ale jest po drugiej stronie okna i już ucieka na maina do góry? Co Quentin robi? Happy, co ty robisz? O nie, Happy teraz zmarnowała okazję na to, żeby kupić masę czasu. Tymczasem Kajtuś popełnia katastrofalny błąd, ale jednocześnie Werblo po raz ponowny pudłuje. Zdobywa co prawda trzeci poziom macki, ale nie trafia. Mimo że miał gwarantowanego hita na błędzie Kajtusia, który opuszcza się z maina i stageruje, co daje free hita. Więc mamy Drugi hook stage na Heavy. Mamy skończonego maina, więc bardzo ważny generator za nami. Ale tamten generator o dziwo jeszcze nie pęknął i tutaj był właśnie skurcz Pain Resonance, nawet słyszeliśmy krzyczących survivorów. I teraz pop, ale najpierw będzie zanim zregresowany gen, to musi zostać zestunowany killer i oślepiony. Więc na razie czekamy na rozwój wydarzeń bez pościgu. Czy ktoś tutaj zmierza w kierunku haka, żeby uwolnić Heavy? Na to wygląda, że Heavy będzie ściągnięta z haka. Czy ona jest właścicielką? Oj, znowu błąd ze strony Kajtusia. Za darmo oddaje hita. Tu będzie zdecydowany Bambuzel wraz z paletą. Nie uda się uniknąć macki, ale nie było zarażenia wcześniejszego, więc Kajtuś powalony nie zostanie. Natomiast dwa geny za nami i dwa haki za nami, więc gra niezbyt idealna. Teraz co tutaj będzie się działo? Znowu błąd i proszę państwa, Werblozi, co tu się dzieje? Ktoś by powiedział, że z pierwszy raz gra Werblozi Nemesisem, bo się nie odnajduje w tą macką, zdecydowanie zbyt greedy i niepewnie, niecelnie. Za dużo błędów. Mamy wreszcie złapanego Kajtusia, ale tyle czasu poświęcone na to, żeby go powalić i tymczasem właśnie mamy trzeci generator, a Werblo gra bez deadlocka. Więc tu będzie chyba pierwszy hak ze strony Kajtusia. To raczej będzie Pain Res, ale zobaczmy, co się dzieje z generatorami. One są idealnie rozłożone. Na szaku raczej ktoś tam próbuje działać. Zombie tu chyba zranił Heavy, czy mi się wydaje? Bo Heavy tutaj daleko nie ucieknie, to będzie zgon i dobre uderzenie. Kajtuś tymczasem sam się ściąga. Tylko dwa geny do końca, a mamy na Werblo zaledwie cztery. Co tutaj się działo z Diamondem? Czemu tu Ace jest? Mamy wreszcie jakąś większą presję Heavy na drugim hook stage'u. Czy Diamond zdąży do okna? Pudło po raz kolejny z Werbloziego. Nie wiem, czy to było spudłowane, czy to było uniknięte, bo chyba wydaje mi się, że po prostu nie było szans za bardzo. I znowu no strasznie greeduje tą mackę, zaciska pięści. Nemesis, można by odnieść wrażenie, że to sam Werblo <laughs> tak się zachowuje, bo teraz mamy sytuację, że jest jeden gen do końca, Heavy na haku i gdybyś skończyli ten ostatni generator, ten generator gdyby był skończony, to oni mogą w trójkę uciekać, Heavy się wykrwawi i tu jest wygrana gra. Pamiętajmy, że Diamond jeszcze nie wisiał ani razu. On chyba idzie się stradować.
Body blokowany. Reassurance zrobiony przez Diamonda. Oh my god. I teraz Werblo nie może zostawić tego gena, bo jeśli tam są dwie osoby na raz, to się pojawią kłopoty, ale Diamond ściąga teraz na tego gena. Ale nikogo tu nie ma. Widzimy scratch marki. Jest u góry. Czyżby... O, kolejny unik. Jest u góry. Kto to jest? To chyba Ellen Ripley. Czy ktoś biegnie w stronę Happy? Talita by się musiała tam pojawić. Jest ściągnięta Happy, to chyba Talita ranna, tak? Tylko oni pomogą pobiec do hak. Okej. Happy biegnie, ma jeszcze chwilę z BT. Zablokuje teraz dostęp do palety. Niestety nie zdążyła Happy i ona zostanie uderzona, powieszona po raz trzeci i w tym momencie Happy jest eliminowana z gry. Jeden gen do końca. Gra dosłownie wisi na włosku. Bo dalej nie mamy Diamonda na żadnym haku. No ale jest endgame. Talita się wywali. Uff. Uff, uff. Mamy szósty hak. Jak wygląda sytuacja z genem? Czy tamten gen jest skręcony we dwie osoby? Nie, bo ktoś jest na mainie. Co to się stało? Dlaczego na mnie ma dwóch osób? Ten gen powinien być już skręcony. Ten gen musi być skręcony. Tu jest granie teraz o remis tak naprawdę. Będzie skręcony? Czy będzie adrenalina? Tak, jest skręcony, ale nie ma adrenalina na Diamondzie. Jak on zostanie powieszony, to to nie będzie koniec gry, będzie granie o remis, ale Diamond chyba tutaj ma koniec. Nie, bo jest jeszcze macka, nie trafia tą macką. Diamond teraz musi odciągnąć jak najdalej, tymczasem Xeno musi koniecznie udać się po Happy. Jest trafienie, więc dostanie przyspieszenie na maina, ale uważa na zombiaka! Nie! Co się stało? Diamond został wywalony i to jest chyba koniec gry, bo czy zdążą Xeno ściągnąć? Jest ściągnięty Kajtuś, ale nie mają dostępu do gate'a, a gate'y są nawet nieruszone. Nie ma co prawda Noeda. Diamond jak zostanie ściągnięty, muszą się teraz zresetować, otworzyć gate'a i ściągnąć Diamonda, to wtedy mają szansę na to, żeby zremisować. Ale w tej sytuacji, jak się z tego zrobić, jak nie ma gate'ów przygotowanych? A Kajtuś nie jest wyleczony. Nie widzę teraz możliwości, żeby Werblo mógł to przegrać, bo wystarczy mu jeden hak, jakikolwiek. Nawet jeśli w trójkę uciekną. Jakikolwiek hak i to będzie GG. No i właśnie teraz biegną do gate'ów. Po prawej stronie była ranny Kajtuś, po lewej stronie Xeno, ale gate'y nawet nie ruszone. I nie, no Kajtuś zostaje od zombiaka, co się stało? Werblos i całą grę failował macki, ale zombiaki go poratowały. Trzech killerów kontra jeden, gramy w teksańską masakrę. Xeno robi pięknego Dead Harda i wygrywa mimo wszystko to Werblo i tak tą grę. No bo po prostu zombie mu skierowały grę i koniec będzie teraz, bo chyba że mamy Unbreakable'a, nie, mamy Unbreakable'a na Kajtusiu, ale już jest za późno, bo tak naprawdę wystarczy, że jeden hookstage wejdzie i ma tego hookstage'a Xeno właśnie, z Xeno będzie hookstage I wtedy będzie mógł skończyć grę, a nawet wystarczy, że przeczeka tak naprawdę Diamonda. Szuka jeszcze, gdzie się Kajtuś udał. Ja obstawiam, że on raczej będzie gate'a chciał zrobić, żeby po prostu mieć dodatkowe punkty za ucieczkę, bo Diamonda już nie uratuje, zważywszy na to, że jest ranny, a do tego Xeno i tak jest na ziemi, co oznacza, że gdyby nawet ściągnął Diamonda, to nie jest w stanie wygrać tej gry. No właśnie, otwierany jest gate i prawdopodobnie ucieczka. Dokładnie tak. Więc biorą te punkty, które mają, ale niestety wygranej z tego nie będzie. Mamy 39-31, jeszcze dwa hook stage, 41 i 43. Oh my god, co za końcówka ekscytująca. Nie trafił po raz ponowny Werblo, nawet swojego zombiaka. Będzie tutaj 11 hook stage'y? 11 hook stage'y. O, ja pomyliłem się, tam jeden hook stage tam był przegapiony. W każdym razie koniec końców Sniffersi i tak wygrywają, a kolesie odpadają, bo mają za mało punktów. I Werblo poratowany troszkę przez zombiaki.